No fajnie, już jadą. Wow, dobra, no może jakoś tu.
Niebiescy pakują się do metra. Musisz zejść niżej, Faith.
Wskoczę tam. Dam radę. Jest, wow, w końcu. No tak. Fail! Na samym końcu. No to kurczę, jak tak. No przeskakuję przez te na samym końcu, zamiast się tym wspinać po prostu. Ale jeszcze raz. Przynajmniej wiem, że tutaj dam radę. I teraz nie przeskakiwać przez to, tylko po tym biec. Wow, w końcu, wow. Lol. O. Ja. Naprawdę. Ej, zamknęli mnie. Ej, no jajca. To się da otwierać. <laughs> Aha, no to... Czyli, że udana pułapka. Pułapka, którą da się otworzyć. To jest dobra pułapka.
Niebiescy na wprost. Faith, szykuj się do starcia.
Uhu. Yeah, like a boss. Ojejku. Jaki biedny. Na jeden hit zszedł. A ten już lepszy. Witam. Wow, taki minigun. Or something, okej. To jakieś w ogóle pociągi jeżdżą z częstotliwością paru sekund. Czy tam metra w tym wypadku. Jeszcze ty. No jak mnie uderzy? No dobra, nieważne.
Na końcu peronu jest zejście na tor. Może tamtędy wyjdziesz.
Możliwe. Tylko że te pociągi jeżdżą. Dobra. Raz się żyje. No co jest? Okej. Tam gdzie? O kurczę. Ale to jest... <laughs> Jaka muza. Dobra. Wziąłem iść tam na dół? Raczej nie. Nie wiem, co się stało, ale jakoś się przedarłem. Okej. O, pamiętam tą misję. Pamiętam tą misję.
Ej, no kurde. Może nie tędy. Nie, to czekaj, tam jest wejście. Tu jest... O, okej, tędy. O, otwarły się drzwi. Otwarły się wrota. Oj, tu jakiś tunel.
Niebiescy coraz bliżej. Ruszaj się, Faith.
No przecież biegnę.
Tracę twój sygnał.
What the? A, bo może ty nam wejść. No nie, to tam sam wychodzi. Kurde, pociąg, ja się boję pociągów. Tych, co są tutaj. Shit! O Jezu, ale się przestraszyłem. Okej. Aha, czyli tutaj... Znaczy po tej stronie pociągi nadjeżdżają do przeciwka. Czyli tędy lepiej iść. Ale się przestraszyłem wtedy, co on tak zawył, kurde. Było dziwne, taki spokój, no bo taka, taka gra, no taka... No to jest po prostu taki trochę element melancholii potem. I człowiek tak już się przyzwyczaja, że tak sobie biegnie, tak sobie skacze, taka muza też taka, taka do, bardziej taka chilloutowa niż jakaś taka bardziej budząca jakieś emocje większe. A co nagle, kurde, jakiś pociąg. Ej no. Jak? Nie wyjdę stąd, czyli chyba, że tam na dół gdzieś tam pójdę. O, tędy, tak. Mhm. Mhm, zaraz trzeba przez to przeskoczyć. Czy gdzieś tam trzeba przeskoczyć. To jest jedyna droga. Czyli Faith skacz. Mhm. Czy właściwie tutaj nie wyjdzie? No. Wydaje mi się, że da radę.
Dobrze, mam cię z powrotem. Wygląda to na pomieszczenie wentylacyjne. Spróbuj wyłączyć wiatraki. Za nimi są zwykle tunele dla obsługi.
Okej, no wyłączyć wiatraki. Aha, czy ja się tutaj muszę dostać. Okej. To już wiem, więc jaki jest tutaj cel tego latania sobie beztroskiego po wiatrakach. No. Mhm, mhm. Chyba jest to światło tutaj. No, znaczy jednak muszę... Ale przecież to jest za, za duża chyba odległość, żeby skoczyć, no ale... Okej, spróbujmy jeszcze raz. A stąd wezmę rozbieg. A, czyli jednak nie była za duża odległość, tylko ja teraz zamieniłem. O, za wcześnie się wybiłem. No, skacz, kurczę. Zdenerwuje takie skakanie, że on tak skacze, a nie skacze jakby. To jest takie... To jest takie złe. <laughs> No sorry, że to tak to długo trwa, ale no niestety są momenty w tej grze takie pełne akcji, a są niektóre takie momenty, że trzeba się trochę wykazać tutaj takim refleksem. Ej no! What the... No w końcu, wow, brawo. Za którymś tam razem, trzecim, czwartym czy dziesiątym. Teraz... Nie, bo muszę najpierw wyłączyć to. Hmm. No okej, spróbujmy. Ja udało się. Jestem dobry. Okej. Zgasły wentylatory. Coś się zaczęło tutaj dziać. Aha, bo to włącza... Czy to wyłącza je tylko na chwilę, okej. Z tego co tutaj widzę. No to czyli, że troszkę źle. Dla mnie. Bo muszę szybko się przedostać tam, a... Nie wiem, czy to się tak szybko uda. Z moim tutaj skillem. Okej, może się udać. No, biegnij. Wow. Uuu. No, kurde. Uff, udało się. Tyle razy.
Wejdź pociąg. Spróbuj pociągów.
Aha, że ja na pociąg wejść?
Tutaj chyba... Okej. Gdzieś tutaj jadę. Fajnie. Nie powiem. Przyjemna jazda. Tak myślałem, że coś tam będzie.
Nie mogę znaleźć sygnału. Znajdź miejsca na
Nie mam oczu. Ała! Okej, jakbym przeskoczył ten pociąg drugi. Czekajcie, podejdę trochę bliżej. Okej. Tak. Wyminaj. BUM! No, czy jednak nie.
Wejdź pociągu. Spróbuj.
Puf. Fail. I BUM! Jest, udało się.
Spróbuj pociągu.
Dobra, jedziemy w tą stronę. Wyjdę na sam początek tego pociągu.
Nie mogę znaleźć sygnału. Znajdź miejsca na
Ale coś mi się tutaj się wydaje, że ja muszę na niego skoczyć. Jest, udało się, lol, dobry. Już! Zabawa bardzo fajna. Ała. Myślę, że...
Cholera, niebiescy zatrzymują pociągi w tunelach.
Yy... <laughs> Że tak powiem, to było co najmniej dziwne.
Za plecami masz pociąg, zmiataj stamtąd.
O shit.
Dobra robota. Nieźle. Jeśli tarapaty, jest w pobliżu.
Co się stało tam? Kurde, chcę zobaczyć. A, zobaczę. To było niezłe. O, jakaś cutscenka. A przepraszam, mi się trochę tak skończy. Zaś muszę gonić! Czy jednak nie? Uff, na szczęście nie. Kolejny rozdział.
O czym myślisz? O mordercy. Tak? Tak. O mordercy Pope. Dostałam cynk o spotkaniu w New Eden Mall. Chyba tam zajdę. Cholera, Faith, czemu to robisz? Nie twoja walka, nie wiem, schowaj się gdzieś.
Kiedy byłam dzieckiem, nie lubiłam żadnego miasta.
Pomidorki, bananki.
Moi rodzice przynajmniej uważali, że coś warto bronić.
A teraz
Mama i tata przyjaźnili się z Pope'em.
mi się potrafił.
Organizowali protesty, pikietowali przed biurem burmistrza, zabierali nas na pochody. Wtedy nie rozumiałam dlaczego.
Merk mówił, że twoja mama zmarła.
Zabili ją w czasie zamieszek w Śródmieściu. Marsz z tragicznym finałem.
Przykro mi.
Potem jakoś nasze drogi się rozeszły.
Małe dzieciątko i tam się wyłącza.
Ojciec sobie tego nie wybaczył, a ja po prostu długo później doszło.
Na przykład właśnie kamień.
Nie potrafiłam mu wybaczyć. To tu poznałaś Merka?
Na Krynie, na włamaniu do jego mieszkania.
No coś ty, nigdy o tym nie wspominał.
A no kurde.
Zaproponował szkolenie. Wydawało mi się, że to dobry sposób na zejście z ulicy. Niewiele więcej mi zostało.
To, co teraz robisz, to najszybsza droga do grobu.
Wrobili w to moją siostrę. Muszę oczyścić jej imię. Jestem jej to winna. Przetrwam. Tym się przecież zajmiemy.
Przetrwanie jest przereklamowane. Trzeba też trochę pożyć.
Wiesz, taka pogoda to nie jest.
Pójdziesz ze mną jutro? Przydałaby mi się pomoc.
Nie mogę. Drake ma dla mnie robotę.
A teraz kota i
Mówi, że za dużo się opijam. Słuchaj, muszę iść.
W porządku. Wkrótce znowu będą do mnie strzelać. Ruszaj.
No, ona jest taka nerwowa trochę, no ale...
Faith,
tych antenach jeszcze się ma spalić, jak jest kiedyś taki pożar był wokół anten, że wszystko się spali.
uważaj na siebie.
A potem ciągle się pali.
Okej, like a boss, wstajemy znowu.